Cześć, witajcie w kolejnym poradniku do gry Minecraft. Tym razem pokażę wam, jak zrobić drzwi na kod. Będzie to kod z czterech dźwigni, czyli musimy ustawić cztery dźwignie w wybrany przez nas sposób, żeby drzwi się otworzyły. Po ustawieniu dźwigni będziemy na dodatek musieli nacisnąć na guzik. Zabezpiecza to przed tym, żeby potencjalny włamywacz mógł przez samo kombinowanie z dźwigniami otworzyć drzwi. W tej właśnie, w tym właśnie systemie musi on na dodatek kliknąć na guzik, co utrudnia sprawę znacznie. Może na początku pokażę wam, jak to działa. A więc musimy na początku ustawić dźwignię tak, jak ją ustawiliśmy przy, przy tworzeniu tego systemu. Mój kod jest taki, że ta musi być wyłączona, a reszta musi być włączona. W tej chwili, gdy naciśniemy na guzik, drzwi się otworzą. Możemy przez nie przejść. Ym, tutaj mamy właśnie ten cały system i teraz musicie zwrócić uwagę, że postawiłem tu wszędzie szkło. To znaczy, że ten system można schować pod ziemią. Potencjalnie to szkło byśmy mogli zamienić na ziemię. Przez to by tego systemu nie było widać w ogóle. Czyli ten system jest stu procent ukrywalny. Jak widzicie tutaj schowanie tego systemu pod ziemię jest o wiele, wiele trudniejsze niż zbudowanie samego systemu. Zaraz wam jeszcze pokażę, jak to wszystko się buduje, na co musimy uwa- uważać i tym podobne. I pod koniec jeszcze wam pokażę oczywiście, przybliżę wam tutaj, jak to wszystko schowałem. Na początku oczywiście musimy mieć nasz dom. Ja w tym przypadku zrobiłem taką ścianę, na której zademonstruję wam, jak to wszystko działa. Na początku musimy postawić przycisk i dźwignię w taki sposób. Ja wam to pokażę na górnej ściance, ponieważ wygląda to całkiem łatwiej i będziecie mogli w ten sposób łatwiej skopiować ten system. Następnie na pozostałych ścianach, klockach kładziemy dźwignię. I teraz tak. Za tymi dźwigniami kładziemy czerwone pochodnie. Właśnie te pochodnie użyjemy, żeby ustalić nasz kod. Robimy to w taki sposób, że kładziemy na początku tutaj czerwony proszek, w taki sposób.
I teraz chcemy, żeby wszystkie, wszystkie te łącza były wyłączone. Czyli ustalamy nasz kod. Przyjmijmy, że będziemy mieli takie jak w tam, czyli pierwsza włączona, a reszta wyłączona. Teraz jak widzicie, te trzy są wyłączone, lecz ta jest włączona. Czyli musimy tutaj zastosować bramkę logiczną, żeby, tą, żeby ta była też włączona. Jest to bardzo proste. Wystarczy zniszczyć tutaj to wszystko, postawić tutaj jeden klocek i na to czerwony proszek. I w tej chwili, jak widzicie, jest, jest dźwignia włączona, ale proszek jest wyłączony. Czyli taka bardzo prosta bramka logiczna. Teraz możemy to już wszystko połączyć. Następnie będziemy musieli mm, przyczepić guzik, jeśli już przyczepiliśmy. Dobra, no to ciągniemy teraz kable z guzika. Tutaj musimy podwyższyć o jedno. I dobra. Teraz musimy w tej chwili zbudować bramkę logiczną, która będzie umożliwiać nam właśnie przez naciśnięcie guziku i odpowiednią kombinację otworzenie drzwi. Czyli robimy coś takiego. Tutaj musimy na początku doprowadzić do tego, żeby ta cała energia przekształcała się w, w tutaj, żeby wychodziła czerwona. Musimy też y, pamiętać, że gdy jest zakręt, jest czerwony proszek, to może wam to zademonstruję. Jak zmienimy tutaj teraz dźwignię, to jak widzicie, pochodnia nadal się nie zmieniła. Jedyne co musimy zrobić, to postawienie czerwonego proszku właśnie na ten klocek. I w tej chwili możemy, jak przeciągniemy tą dźwignię, no to się zmieni. I teraz tak. Tutaj robimy bramkę logiczną. Ona ma wyglądać tak. Tutaj kładziemy jedną czerwoną pochodnię, która zamieni się w stan wyłączony, a tutaj kładziemy drugą, która będzie włączona. Następnie tutaj łączymy te dwie pochodnie czerwonym proszkiem i z tej strony kładziemy też jedną czerwoną pochodnię. Teraz jedyne co musimy zrobić, to pociągnąć czerwony proszek aż do drzwi i nasza, nasz system ochrony jest już gotowy. Teraz może wam spróbuję wytłumaczyć, jak to działa. Żeby drzwi się otworzyły, tutaj cała energia musi być włączona, czyli ta czerwona pochodnia musi być włączona, yy, przez co ta jest wyłączona i ta jest też włączona.
Czyli jak, jakbyśmy teraz włączyli jedną pochodnię, czyli teraz kod jest ustawiony dobrze, jakbyśmy ustawili go źle w jakiś taki sposób, i to teraz zostaje przesłana energia, przez co ta, ta pochodnia się wyłącza, a ta się włącza. A żeby ta się włączyła, to musimy, musi tutaj być włączone i musi guzik być włączony. Jak widzicie, teraz wyłącza się właśnie ta czerwona, czerwona pochodnia, lecz żeby wyłączyła się ta, to musi być i ta wyłączona, i ta wyłączona. Ym, wiem, że jest to trochę skomplikowane. Spróbuję to jeszcze wyjaśnić trochę tam na przykładzie schowanej, ym, schowanego egzemplarza. Czyli tak, ustawimy teraz nasz kod w prawidłowy sposób. Jak widzicie, teraz ta jest włączona. Teraz wystarczy przycis- przycisnąć na y, przycisk, przez to się wyłączy ta i przez to włączy się właśnie ta, która otwiera nam drzwi. Teraz wam może to pokażę. Jak widzicie, drzwi się otwierają. Teraz, y, jeśli chcemy wyjść, to musimy oczywiście jeszcze przyczepić przycisk lub dźwignię z tej strony. Najlepiej przycisk lub płytkę naciskową, ponieważ y, po nich drzwi automatycznie się zamkną. To może teraz jeszcze przejdziemy do, do schowanej, schowanej wersji tego systemu. No i dobra, jesteśmy tutaj te, teraz przy naszej schowanej wersji. Jak widzicie, kod jest ustawiony prawidłowo. Teraz wystarczy przycisnąć na przycisk i drzwi się otworzą. Cały system jest zrobiony prawie identycznie, lecz użyłem tu kilku, kilku takich sztuczek, żeby po prostu żeby móc postawić potem klocki na to, czyli móc to wszystko za, schować pod klockami. Może wam tu pokażę, co tu zrobiłem. Jak widzicie, tutaj postawiłem różne czerwone pochodnie, czyli zrobiłem takie jakby mm, inwersję. Jest to tutaj, jak widzicie, tutaj jest to wszystko teraz włączone, czyli odwrotność do tamtego. Może tak przejdę tutaj powoli, żebyście mogli to wszystko u was skopiować. Więc tutaj mamy właśnie w taki sposób to zrobione. I tutaj ostatnią, czyli tą wyłączoną, nie mamy niczego. Potem to się wszystko tu łączy na dole. Tutaj, tak jak pamiętacie, też w tamtej pokazywałem, tutaj musimy zrobić właśnie negację. To następnie idzie tu. Tu jest ta bramka taka. Ona wygląda w ten sposób. Tutaj, jak pamiętacie, musimy nacisnąć na guzik, żeby ta się włączyła, ta się włączyła. Następnie tutaj zrobiłem też pod drzwiami taki system, bo jak wiecie, nie mogę postawić samego czerwonego proszku, bo wtedy drzwi się nie otworzą. Muszę zrobić właśnie taki system. Tutaj musiałem oczywiście um, zrobić też negację, żeby to było włączone. No i właśnie to jest To jest tak, to właśnie schowałem. Może jeszcze spojrzę tutaj z góry, żebyście to wszystko mogli ładnie skopiować. Aha, i zwróćcie szczególną uwagę na repeater. Repeater to jest bardzo dobra rzecz. Szkoda, że nie zauważyłem tego wcześniej przy tworzeniu, bo muszę wam powiedzieć, że mógłbym to stworzyć o wiele, o wiele mniejsze. Repeat, repeater ma takie właściwości, yy, że nawet gdy postawimy na niego klocek, czyli zademonstruję wam to w taki sposób, albo nie, yy, mam, nie, nie mam repeater, dobra, to wam pokażę to tutaj. No i tak postawimy na niego klocek, yy, to gdy teraz naciśniemy na przycisk, energia zostaje przekazana, jak zauważyliście. Jakbyśmy teraz położyli czerwony proszek, czyli mm, teraz byśmy nacisnęli na przycisk, jak widzicie, energia nie zostaje przekazana. Jest to po prostu niemożliwe, ale właśnie dzięki temu repeaterowi energia zostaje przekazana i nie musimy się trudzić yy, z żadnymi tutaj kombinacjami. Na dodatek możemy dzięki temu właśnie repeaterowi ustalać czas, na jakim, na jaki ma, mają być otwarte, otwarte drzwi, czyli jak teraz przyciśniemy, to drzwi będą dłużej otwarte, przez to będziemy mieli więcej czasu na wejście do naszego domku, więc to jest bardzo dobra mm, rzecz. Możemy to zainstalować tutaj we wszystkich tutaj tych pozostałych mm, kombinacjach, dzięki czemu właśnie to stworzy się o wiele mniejsze. No i to było w sumie na tyle. Mm, jest to jedna wersja z, z różnych kombinacji. Oczywiście będę jeszcze przedstawiał inne y, różne systemy zabezpieczające, dom, zabezpieczające domek. I no i to by było na tyle.
Więc dzięki za obejrzenie filmu. Oczywiście zapraszam do kolejnych. Komentujcie, oceniajcie. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście, to kliknijcie przycisk subskrybuj, który zaraz wam się pojawi. I pozdrawiam.